Przechodzimy troszeczkę bardziej już do danych ciągłych, czyli do danych ilościowych. Zaczniemy od rozkładu normalnego. Krzywą Gaussa już kojarzycie? To dobrze. Rozkład normalny. Słuchajcie, dlaczego tak bardzo się czepiają tego rozkładu normalnego? Dlatego, że wraz ze wzrostem próbki, tutaj macie małą animację, tak? Jeżeli próbka rośnie, to wasz zbiór danych, rozkład tych waszego, waszej badanej zmiennej będzie dążył, będzie się zbliżał do rozkładu e, normalnego. I dlatego tak naprawdę jest to tak często stosowany rozkład. Jego wzorek nie jest bardzo przyjazny, nie jest umieszczony tutaj, natomiast tak naprawdę on zależy od dwóch wartości, tylko od średniej i od odchylenia standardowego. Problem polega na tym, że ta średnia i odchylenie standardowe mają dotyczyć populacji, a nie próby, więc już jest troszeczkę gorzej, natomiast to są tylko dwa parametry, których nie znamy, więc tragedii wielkiej nie ma. Zapamiętajcie sobie, jak wygląda hipoteza zerowa przy badaniu zgodności z rozkładem normalnym. Zerowa mówi, że jest zgodność. Ja Wam powiedziałam, że każdą hipotezę zerową można napisać na zasadzie znaku równości, tak? Bardzo prosto w tym momencie sobie to uzmysłowić. Wasz rozkład, tak zwany rozkład empiryczny, empiryczny empiria, doświadczenie, tak? Ten zgromadzony na podstawie zgromadzonych danych. Czyli między waszym histogramem, czyli waszym rozkładem teore- empirycznym, można postawić znak równości z rozkładem e, teoretycznym normalnym, tak? Rozkład normalny jest rozkładem wymyślonym. To, że on tam powstał na podstawie różnych innych doświadczeń, ale generalnie jest rozkładem wymyślonym, teorią. Czyli hipoteza zerowa mówi tyle, że rozkład normalny, e, że wasza zmienna ma rozkład zgodny z rozkładem normalnym. Jedna uwaga. Nie oczekujcie, że wasz histogram ułoży się idealnie w krzywą Gaussa, dlatego że robiąc wszelkiego rodzaju hipotezy, powiedzmy tak, robiąc wszelkiego rodzaju hipotezy, my mamy ten błąd, tak? To ten pięcioprocentowy błąd. Ja się zgadzam na to, żebym pięć razy na sto się pomyliła. W związku z czym jakieś delikatne, jakieś delikatne odejścia od tego rozkładu mogą być, tak? A mimo tego test będzie twierdził, że jest ta zgodność z rozkładem normalnym. Słuchajcie, testów zgodności do badania e, zgodności z rozkładem normalnym tak naprawdę jest trzy najczęściej wymieniane. Test Shapiro-Wilka, którym my się będziemy posługiwać. Test Kołmogorowa-Smirnowa, bardzo często rozpowszechniony. E, tak, nazwa dobrze wszyscy słyszeli. <laughs> E, przy czym on jest do, do dużych prób raczej stosowany, tak? Test Shapiro-Wilka raczej do takich mniejszych próbek, a że najczęściej jednak lekarze badają mniejsze próbki, test Shapiro-Wilka w zupełności wystarczy. I jest jeszcze ten test zgodności chi kwadrat. Test zgodności chi kwadrat Jest troszeczkę szerszy w swoim działaniu, ponieważ on pozwala porównywać tak naprawdę wasze rozkłady empiryczne z każdym innym wymyślonym rozkładem. My się skupiamy na teście Shapiro-Wilka.